Witam wszystkich z tej strony Ulat i wczoraj skończył się PAF i dzisiaj mamy poniedziałek, więc robimy w poniedziałek, zazwyczaj robimy streama. I dzisiaj też jest taki plan i właśnie jako, że wczoraj skończył się PAF, to będzie to główny temat tego streama. Będziemy wspominać, rozmawiać, debatować o kilku rzeczach, a przede wszystkim porozmawiamy o dwóch sytuacjach, w których my braliśmy udział. I były to sytuacje z perspektywy czasu między innymi błędnie przez nas zinterpretowane, źle przez nas załatwione i no nie ukrywam, że trzeba powiedzieć po prostu, co się wydarzyło, jak to wyglądało, co się wydarzyło, gdzie myśmy dali dupy, no bo tak niestety było, gdzie my popełniliśmy błąd, żeby chociażby tak raz powiedzieć, że to my, to jesteśmy my, my się daliśmy tutaj ciała, to jest nasza wina, przepraszamy i tak dalej. I też, żeby wyjaśnić kilka rzeczy i pokazać, że ktoś inny miał rację, przeprosić i żeby takich błędów po prostu na przyszłość było mniej, bo to pewnie nie ostatni PAF, znaczy na pewno nie ostatni PAF z tego co wiem i na pewno nie ostatni PAF, na który my chcemy jechać, więc chciałbym, żeby to wybrzmiało, chciałbym, żeby więcej osób o tym wiedziało, żeby nie było więcej takich sytuacji jak tutaj, bo tutaj to jest nasza wina <clears throat> i nasz błąd i trzeba po prostu o tym powiedzieć. Więc jeżeli kogoś to interesuje, chce powspominać PAF, dowiedzieć się, o co w ogóle chodzi, porozmawiać z nami, to serdecznie zapraszamy dzisiaj na godzinę 20 na stream, który odbędzie się na YouTubie. No i w sumie to tyle, więc ja serdecznie zapraszam i do zobaczenia.